No było szybko, nie?
Wiktor ma poważną minę. Siemaneczko, witamy w kolejnym odcinku. Tym razem nie mamy już aut usportowionych, tylko mamy prawdziwe sportowe samochody. Zaczynamy z grubej rury serię od R S trzy. Nie ukrywam, że to jest moje marzenie. Zawsze chciałem mieć S trzy, R S trzy, no S K to wiadomo, super samochód, R S K to w ogóle totalny sztos. Z technicznych spraw zaczynając, no powiem wam, pierwszy raz widzę ten samochód na oczy, nigdy nie miałem okazji jeździć wcześniej tym samochodem. Auto jest na prześlicznych felgach. Widać, że auto jest dużo szersze z przodu, że miało większą trakcję. Mamy zwykłe stalowe zaciski, ale zobaczcie, jakie one są wielkie. Mamy sześciotłoczek z przodu, jednotłoczek z tyłu, przepotężną tarcz. Opony mamy Pirelli, e, pewnie Pirelli Zero, tak, proszę bardzo, Pirelli Zero, dziewiętnastki, dwieście sześćdziesiąt pięć na trzydzieści na dziewiętnaście, a z tyłu mamy troszkę węższą oponę, mamy dwieście czterdzieści pięć na trzydzieści pięć dziewiętnastkę. Prześliczny ten samochód. Z takich dodatków, które ma dołożonych, mamy listewkę, która będzie powodowała, że samochód będzie większy docisk miał na prostej. Nieznaczny, ale jednak. Mamy przepiękną tablicę rejestracyjną. Układ wydechowy jest seryjny. Zobaczcie, jakie te rury są ogromne. Delikatny dyfuzor. Jeszcze jedna śmieszna rzecz w tym bagażniku jest, bo w S trzy ten bagażnik jest dużo głębszy. Tutaj, zobaczcie, on jest podniesiony. Mamy akumulator włożony na środku. Z tego, co mi się wydaje, jakby nie sprawdzałem tego, że dyfer jest trochę podniesiony, jest trochę inny, ponieważ tutaj mamy taką opcję jak drift. Możemy sobie więcej dać napędu na tył, czyli ten dyfer musi być większy, musi większą moc przenosić i przez to jest troszkę większy i dlatego nam odeszła przestrzeń bagażnikowa. Tak jak wspomniałem, zacisk z tyłu jest jednotłoczkowy, z przodu S K nie ma aż tak mocno wystającego zderzaka. Tutaj mamy specjalnie wylot, on jest zaślepiony. Nie, tu są delikatne takie wyloty powietrza po to, żeby ciśnienie, które powstaje tutaj w kole, powietrze, wszystko, co się tu kłębuje, mogło wylatywać tędy, żeby nie tracić po prostu oporów jakby powietrza na prostej. Otwórzmy sobie maskę. Jeżeli chodzi o motor, mamy tutaj dwa i pół litra, czterysta koni i pięćset newtonometrów. Zobaczcie, jaki on jest przepotężny. Tutaj już widać, że nie ma żadnych plastików, nic jest nieruszone. Znaczy, plastiki są, ale jest zupełnie inaczej skonstruowany ten silnik. On jest szerszy, nadal jest, jak zobaczycie, wysunięty. Chodźcie zobaczyć z przodu. On jest nadal przed przednią osią, więc zobaczymy, jak ten samochód się będzie prowadził na zakrętach. Z racji, że mamy drift mode, a znajdujemy się na torze kartingowym, więc jest kręty. Spróbujemy sobie polecieć łuczek bokiem. Jeszcze nie testowałem czteronapędówki, jak leci bokiem, a mamy taką okazję, więc zobaczymy, jak to działa. W środku auto od poprzedniej, od S-ki różni się nieznacznie tak naprawdę. Mamy obszytą z kierownicę Alcantarą, jest fajna, przyjemna. Mamy dużo bardziej premium jakby fotele, to wygląda na skórę.
a nie jakąś tam alkantarę. Łopatki. Klik jest taki sam, ale są metalowe nakładki. Mamy troszkę, nie wiem czy będziecie widzieli, jak odpalimy sobie go, interfejs. Tu oczywiście jest dodatkowa ładowarka, jakieś pierdoły, konsola się nie różni. Mamy dodatkowy przycisk R S na kierownicy. Jak nam się załadują informacje o pojeździe, to mamy takie coś jak tryb Torque Rear. I teraz, jeżeli to odpalimy, to większość mocy powinno iść na tylne koła. Zobaczymy, jak to się zachowuje. I teraz wjeżdża waga. Puf. Wagi są odpalone, są zresetowane. Zobaczcie, tysiąc pięćset dwadzieścia cztery. Zobaczcie, z frontu już mamy o jeden stopień, o jeden procent mniej masy. Z tyłu mamy troszkę więcej, krosy trochę lepiej wychodzą. No, czyli tysiąc pięćset dwadzieścia cztery, paliwo jest pięćdziesiąt procent, więc jest delikatnie cięższa, ale no jest szersza, tak? Jest jeden cylinder więcej. Dobra, lecimy na tor.
Wszystko to lepiej chodzi. Ludzie płacą takie pieniądze, a... Dobra, kolejne naważenie. Dwie stówki trzeba zrobić jeszcze.
Wersja sedan, tak, taka jaka tutaj jest, powinna katalogowo ważyć tysiąc sześćset kilogramów. My zważyliśmy tysiąc pięćset dwadzieścia kilogramów, więc producent nie oszukuje, nie kłamie. Mamy zalaną ją w połowie baku. Na takiej samej ilości będziemy jeździć teraz. Jest to nadal moim zdaniem bardzo niska waga, patrząc ze względu na to, że S K waży prawie tyle samo. Dla niej konkurencją jest Mercedes A M G A czterdzieści pięć S, Golf R, starają się do niego. I co? A, i B M K M dwa, ale no, jestem ciekawy, czy uda nam się przetestować M dwa. Na pewno B M K powinna się troszkę lepiej prowadzić, chociaż Audi R S trzy posiadało przez długi okres rekord okrążenia. Nawet nie wiem, czy teraz ta nowa generacja po lifcie nie pobiła tego rekordu. Zobaczymy, jak na Poznaniu będzie.
Audi R S trzy oprócz mocy różni się od S trzy całkiem ciekawym trybem. Trybem driftu. Większość napędu przenoszona jest na tylną oś, dzięki czemu można polatać trochę bokiem. Musimy trochę pogrzebać w ustawieniach, żeby do niego trafić. Większość z czterystu koni przenosi się prosto na tylną oś, co sprawia, że każdy młody drifter pokona rondo bokiem i nie będzie miał z tym żadnego problemu. Za to my polecamy wykonywać te manewry w kontrolowanych warunkach, dlatego sprawdzamy, jak poradzi sobie R S trzy na nitce kartingowej toru Poznań. Nie ukrywam, że te drifty moje to były pierwsze jakby doznania, pierwsze przymiarki. My w wyścigach staramy się nie latać bokiem, te samochody mają tak ustawione zawieszenie, że nie latają bokiem. Tak jak na zdjęciu widać, do czynienia z driftem miałem w bardzo młodym wieku, bo bodajże w wieku czterech czy pięciu lat wraz z Maciejem Polodem, czyli mistrzem Polski.
No ale auto lata bokiem, no niestety nie jest to taki lot, jakby to było B M-ką, ponieważ dużo mocy jednak idzie na przód i ten silnik jednak jest przed tą przednią osią, więc nie wiem, czy słyszeliście, że strasznie auto płuży przodem i ciężko jest złamać ten samochód. Ale generalnie fajna zabawa, jeżeli macie okazję pojeździć R S-ką, to sprawdzajcie to.
Standardowo zero sto pięćdziesiąt zero. Tej kurwa to nie to auto. Ja pier... Sorry. Dobra, ten ładniejszy. Trakcja wyłączona. Więc tak, noga na hamulec i gaz w podłogę, czekamy. sto pięćdziesiąt i hamulec w podłogę. No. Kurwa, szybko. Zajebiście się zbiera. Leciutki samochodzik. Od przodu do przodu mierzymy. Położę komisyjnie linię. Przejadę kawałeczek, żeby wystudzić hamulce. O co chodzi? Po takim ostrym hamowaniu nie powinniśmy zostawiać auta w jednym miejscu, bo tarcze się nagrzały, klocek się nagrzał i wtedy jak zaczyna schłodzić się, to jakby będziemy szli w tom i z powrotem, bo mogą się pokrzywić delikatnie te tarcze, więc lepiej obrócić je, żeby już troszkę inaczej ta temperatura opadła. Bierzemy nasz przyrząd pomiarowy, bardzo profesjonalny, tak jak powtarzałem, Bosch, prawie motorsport. Mamy wyznacznik nasz, kasujemy licznik do zera i lecimy. S osiem było trzysta sześćdziesiąt czy dwieście sześćdziesiąt metrów? Tak patrząc na to, może będzie porównywalnie. Nie chcę obiecywać. Auto zajebiście się zmienia. Ta procedura startu jest strzał. Opony w ogóle się nie uślizgnęły. Zmieniało bardzo płynnie biegi, wbijało je. Zobaczcie, jak wieje. Kurczę. Aż plus dla takiego testu, bo my robimy z wiatrem, a nie pod wiatr. Mniej będzie. Myślę, że będzie z dwieście czterdzieści. Ale ładnie się zbiera, co? Ja czułem, że ona tak myszkowała. Pierwsi fani! Autografy później! Dobra, mamy sto trzydzieści. Nie wiem, no Pudzian mówi na to spacer farmera. Ja bym nazwał to bardziej wyjście z psem na spacer, bo też ciągnie do przodu. sto sześćdziesiąt siedem. Jak tak szybko przyspieszasz, ciężko jest wycyrklować. Ale noga jest na hamulcu i tylko jak się zapali jeden pięć, coś tam, walę w hamulec. Uwaga, dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści, chłopaki. To będzie mała różnica z S osiem. Prawie siedemset kilo różnicy. dwieście, dwieście sześćdziesiąt mamy tu. Wow. Wow, wow, wow. Tutaj, co nie?
Tu, no.
Tu. dwieście siedemdziesiąt metrów. dziesięć metrów więcej niż S osiem. Ciekawe, czy czas będzie szybszy. No, zobaczymy. Robimy wywiad środowiskowy. Podejdziemy do naszej licznej widowni. Zapytamy się, co oni sądzą o R S trzy i jaki czas sugerują. Chłopaki nie wiedzą, pierwszy raz są na torze. Mówią, że interesują się motoryzacją. Czemu ja zapierdalam z tym kółkiem? Jak obstawiacie? Jaka odległość? S osiem miało dwieście sześćdziesiąt metrów. Ile ma R S trzy?
dwieście dwadzieścia osiem. Nie, dwieście pięćdziesiąt? No, dwieście piętnaście.
Muszę was rozczarować, dwieście siedemdziesiąt metrów.
Naprawdę?
No, S osiem ma sto, prawie dwieście koni więcej. Robimy drugą turę obstawów. Czas. S osiem miało jeden czterdzieści dziewięć.
jeden pięćdziesiąt pięć. jeden pięćdziesiąt. jeden czterdzieści.
Przesadziłeś w opór. <laughs> Ciężko było się nie zaśmiać. Ty jeden pięćdziesiąt powiedziałeś.
Tak.
Teraz będzie pytanie, gdzie, do czego będzie bliżej. Czy bliżej do czterdziestu pięciu, czy do pięćdziesięciu? O co się zakładaliśmy? O Gerarda zegarek. <laughs> Wiktor!
Co?
Nie daj dupy znowu!
No właśnie dogrywamy teraz.
No! Z poprzedniego odcinka już wiemy, że musimy zainwestować w profesjonalny pomiar czasu.
Poleciał, stopera nie włączyłem.
Cały czas brak nam czasu, żeby to zrobić, ale na następny raz mam nadzieję, że się ogarniemy.
Odpalamy sobie wcześniej już stoper i zaczynamy, słuchajcie, no ten tam się drze, nie słuchamy go. I zaczynamy, no obstawiamy moim zdaniem, że z auto już sportowe będzie gdzieś minuta czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć. No zobaczymy, nie? Co to, co, co to, co czas pokaże. <laughs>
Informacja o pojeździe. Auto jest zagrzane. Audi Drive Select R S Performance. Teraz nam wyskoczy, że tor jazdy S C wyłączony, ale to jest, znaczy nie jest wyłączone właśnie, to jest tylko sportowa i dopiero teraz przytrzymujemy ją. Ok, mamy wyłączony. E S C jest wyłączone. Co my tu mamy jeszcze za opcję? Monitor R S. Kolektor wydechowy jest ciepły, ale nie jest przegrzany, wszystko jest ok. Fajne w ogóle funkcje, takie prawie autotorowe. Mamy temperaturę intercoolera, temperaturę skrzyni biegów, auto fajnie brzmi. Już czuję, że fotel będzie bardzo podobna sytuacja z fotelem co w S trzy. Skupiamy się. Nawijamy się. O, ale idzie. Grip jest rakieta, moim zdaniem. Ja już to czuję, że ten samochód będzie szedł kurwa szybciej. Dużo, dużo, dużo lepsze.
Zaczynamy, no. Mogę już śmiało zdradzić, że no było szybko, nie?
Dużo lżejsze, przepraszam. dwieście dwa w R S, w S osiem mieliśmy dwieście trzydzieści. Hamulce dużo gorsze niż w S osiem. Wbrew pozorom. Ale walka kurwa z srającym przodem. Na szybkich łukach auto strasznie zarzuca przodem. Na, na wyjściach za to czuć, że ten napęd się załącza z tyłu i stara się.
O, idzie. Oj, nie wiem, powiem wam. S osiem się wbrew pozorom dobrze. Wow, ale blisko. S osiem zupełnie inaczej się prowadziło. Bardziej przewidywalnie. Ten samochód jest taki twardy. No i co? Mamy.
Dobra, pokażę, no. Zobaczcie. Minuta pięćdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć setnych.
Ja pięć pięć mówiłem, a ty cztery pięć.
Nie, no tak, ja wiem. No to słuchaj, no trafiłeś idealnie w punkt.
O kurde. zero osiem sekundy.
Nie wiem ile. Powiem wam tak, jak będzie szybciej, to nie będzie to dużo, dużo szybciej niż w Audi S osiem. Tamta moc robi przepotężną robotę. Tutaj czuć, że ten samochód przodem strasznie płuży na wejściu. Musimy czekać, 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 czekać z gazem i dopiero za chwilę możemy wklepać mu gaz. Jak już wklepiemy mu ten gaz, to auto zaczyna przestawiać się dupką i możemy już jechać spokojnie na gazie. W niektórych zakrętach, w szybkich łukach miałem taki problem, że jak za szybko otworzyłem tą przepustnicę, to auto strasznie tak zaczynało na wyjściach wyrzucać tym przodem. Strasznie jakby nieprzewidywalnie ten samochód tak szedł. Myślę, że to jest kwestia zmiany delikatnie geometrii na tor i zmiany opony. Może jakby była inna opona z troszeczkę lepszą ilością gripu, to lepiej by się prowadził samochód. Problem jest z wyjściem z łuków. Ten pierwszy moment taki jest, że auto sklei, ale później już jak chcemy jak najszybciej z gazem iść, to jest problem, że nawet na szybkim łuku, który był łukiem zjazdowym na tym przejeździe, tutaj na zakręcie na dębach, kurczę, tam żeśmy połową koła na pewno szli po trawie, znaczy się tam akurat nie, nie da się, ale byliśmy poza tarką. Hamulec jest powtarzalny, cały czas jakby tak samo, można go wklepać. Jest auto dobrze w miarę przyczepne w tych szybkich łukach, stabilnie przechodzi, ale problem jest cały czas na wejściu. Widocznie ten silnik cały czas przez to, że jest przed przednią osią, strasznie, strasznie, strasznie płuży przodem. Można było troszkę później zahamować do pierwszego lewego, tak samo można było zahamować delikatnie później do radaru. Nie chciałem już za dużo ryzykować, zahamowałem mikro później. Uważam, że i tak jest bardzo, bardzo dobrze. Jeszcze tak dopowiem, jechaliśmy na ciśnieniach dwa dwa z przodu, dwa zero z tyłu, ale generalnie warunek na robienie czasu bardzo dobry. Czekamy na werdykt, podjeżdżamy, patrzymy mu na wzrok. Wiktor ma poważną minę. Poważna mina.
Zanim czas, to jakie wrażenia powiedz?
Wolniejsze jest na prostych.
No.
Jedyne, gdzie mogliśmy zyskać, to na wąskich łukach, ale wydaje mi się, żeśmy nie zyskali zbyt wiele.
Ale ucieka chyba co? Jak widziałem, jak tutaj przylewałem?
Z przodem strasznie płużył, co nie?
No. Musieli filtrować go bardziej.
No, na tym jednym kółku myślałem, że w trawniku pójdziemy, ale utrzymałem go.
No jaki czas? Obstaw.
Blisko czterdzieści dziewięć.
Minuta.
No.
pięćdziesiąt.
Widziałem, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć.
Czyli S osiem szybsze było, czy nie? Jaki był czas w ogóle S osiem?
Minuta czterdzieści dziewięć zero.
No. Czyli jest szybciej.
Gdzie jestem załamany tym czasem, bo jest wolno.
No bardzo wolno i to jest R S, nie?
Nie no, słuchajcie, wszystkie kółka są robione od strzała. To nie jest tak, że ja tym autem jeżdżę. W każdym aucie jak zjeżdżam, to narzekam, że można było troszkę szybciej pojechać. To tak nie jest. Trzy kółka wystarczy, żebym zrobił, to następne kółko by było sekundę szybsze, bo bym był wstrzelony, ale nie chcemy tych aut zajeżdżać. To jest tylko taki test konsumencki. Na tor wiadomo, musielibyśmy zmienić mieszankę, musielibyśmy zmienić oponę na troszkę inną, musielibyśmy zrobić przewody hamulcowe w oplocie. Mamy jedno kółko, korzystamy z tego, bawimy się tymi samochodami, wiemy ile pojedzie R S K, wiemy co jest do poprawy i poopowiadam wam, jakie są odczucia moje patrząc na ten czas. Więc podsumowując, jak auto się zachowuje, gdyby nie to, że płuży samochód, to jest bardzo usportowione. Dla mnie super samochód, bardzo fajnie się zbiera. Jak wrzucasz bieg, to on wbija ten bieg. Jak już turbina się naładuje, czyli tam koło tych czterech, czterech tysięcy, no pięciu tysięcy i fura leci. <laughs> Zajebista sprawa ten drift mode. Bardzo go polubiłem, powiem wam, nigdy jakoś nie, nie było okazji podriftować samochodem. Wszystkie auta były w czterobucie albo z przednią napędówą, więc z tym driftem zbytnio nie mam do czynienia. Autami wyścigowymi jest bardzo, bardzo ciężko zadriftować, ponieważ mają bardzo dużo gripu. R S trzy mnie pozytywnie zaskoczyła, jak leci bokiem i to jest fajny taki kontrolowany bok. Każdy kliknie to, tylko pamiętajcie, że trzeba wyłączyć, nie, nie włączyć kontroli trakcji w sport, tylko wyłączyć ją wcale i każdy jest w stanie bez większych problemów zrobić to, zadriftować. Daily, zajebista fura, jak chcesz, staje się wyścigówką, a ci autem takim sportowym. Zaskoczeniem dla mnie jest to, że S osiem limuzyna pojechała dużo szybciej, no moc, moc, moc. Ta tylna, skrętna oś powodowała to, że ten samochód dużo lepiej wychodził. Tam było tak, że dociskałeś gaz i ten samochód jechał tam, gdzie go ukierowałeś kierownicą. A R S trzy przez to, że ta masa jest bardzo mocno z przodu, z tyłu nic nie ma i nie ma tej skrętnej tylnej osi, nawet jak oni zrobili tą opcję, że czuć, że przy przyspieszaniu napędy z tyłu się zapinają i ten samochód zaczyna nadstawiać przy wyjściu tyłem, to przy wyjściu już jest dupa. Ma za dużą prędkość i auto e, strasznie burzy. Może trzeba by było przy tym samochodzie delikatnie zmienić styl jazdy. Dużo lepiej się zbierać. Czuć, że ma tych niutków więcej, że moc jest generowana z pojemności silnika, a nie jest doładowana tak jak A cztery pięć S. Na Nürburgringu auto jest szybsze, na torze naszym w Poznaniu ciężko powiedzieć. Ale tak powiem wam, rakieta, te napędy, czuć, że to kurde spina, jakby szpera była jakaś mechaniczna i to wyciąga. Szkoda tylko, No w Audi ciężko jest to zrobić, jak macie tak silnik postawiony, żeby auto nie płużyło przodem. Na zakończenie tego odcinka mamy dla Was coś jeszcze ciekawego. Mamy tak, R S trzy dwa dwadzieścia dwa. Podjeżdża do nas niebieska strzała, którą już widzieliście w poprzednim odcinku. Jest to Audi S trzy za kierownicą Piotrek. Jeszcze jeden samochód A cztery pięć S, a za kierownicą Hugo. Wszystkim przymijam, gratulacje, powodzenia. I co? Ruszamy!
No i co, no znowu refleks do dupy, a <laughs> wy nie wiecie, że robimy to już chyba piąty raz, bo chłopacy nie potrafią gazu kliknąć.
Cytując klasyka, mają rozmach, skurczyny. Nasz wyścig wygrało Audi R S trzy z niewielką przewagą nad A cztery pięć S-em, no a z tyłu goniło je S trzy. Bardzo chciałbym podziękować za to, że mogliśmy dzisiaj przeprowadzić te testy dla Filipa, dla Toru Poznań, dla całego Automobil Klubu. Gdyby nie oni, to nie dalibyśmy rady tutaj przyjechać. Widzimy się w przyszłym odcinku. Może właściciel A cztery pięć S-a zgodzi się na zmierzenie tego na torze. Wpadajcie na Instagrama, na TikToka, tam się bardzo dużo dzieje. Dużo wcześniej możecie zobaczyć, że takie akcje się dzieją. Komentujcie, dawajcie łapki w górę, żeby algorytm nas bardziej pozycjonował, żebyśmy mogli robić jeszcze grubsze projekty. Wyobrażacie sobie McLaren, Porsche i Lambo? Kto wie, kto wie. Tymczasem dziękuję za oglądanie i widzimy się w przyszłym odcinku. Hugo nie podziękowałem, Gerardowi, Piotrkowi za to, że wytrwali, ale oni wiedzą, wiedzą.